Jak się urządzenie spisuje?
Myślę, że po pierwszej próbie wykonania skanu nie możemy narzekać. Wszyscy z nas się do tego powoli, powoli przyzwyczaili i coraz więcej tych prac już wykonujemy za pomocą skanera. Jak najbardziej fajne urządzenie i tak myślę, że powinienem je kupić kilka lat wcześniej. Trochę nawet za późna ta inwestycja. Czasy się zmieniają, coraz więcej komputerów nas otacza dookoła i nie unikniemy tej cyfryzacji, a pomaga nam w pracy niesamowicie.
A, a co było taką przyczyną główną, że Państwo zakupili ten skaner?
No, chęć rozwoju dalszego. Co miesiąc staramy się robić jakieś większe inwestycje. Jak i tu muszę przyznać, że troszeczkę jedna z pań, z pań doktor, która użytkuje też wa, wasz skaner we własnej klinice, a współpracuje ze mną, namówiła mnie i myślę, że, że to była dobra decyzja.
Czyli marketing szeptany zawsze słuszny i zawsze zdrowy.
Tak, jak najbardziej.
<laughs> A dlaczego akurat ten? Bo, bo są różne modele, są też jakby konkurencyjne firmy, a jednak zdecydowali się Państwo na Carestream. Z jakiegoś konkretnego powodu?
Tak, myślę, że tutaj zaufanie do firmy Optident, która od wielu lat jest na rynku, mając swoje takie dosyć ugruntowane stanowisko, bardzo dobry stosunek ceny do jakości sprzętu. Tutaj no, nie omieszkam powiedzieć, że no, zasięgnąłem też opinii dwóch czy trzech użytkowników skanera wewnątrzustnego i jak najbardziej zachwalali, że, że urządzenie się sprawdza, bardzo dobre do, do, do pracy z protetyką.
A proszę mi powiedzieć tak na co dzień w tej pracy, jak to wygląda u Was, użytkowanie tego skanera? Co sądzą pacjenci? Jak wyglądało to przejście z tego analogu na cyfrę? Czy w ogóle całkowicie przeszliście na cyfrę?
Nie, całkowicie jeszcze nie, to, tego się nie da ominąć, natomiast staramy się jak najwięcej prac wykonywać przy użyciu skanera wewnątrzustnego. Myślę, że to głównie jeżeli chodzi o prace pełnocyrkonowe, jak i pełnoceramiczne, w tej chwili u nas są wykonywane za pomocą skanera wewnątrzustnego. Natomiast co do reakcji pacjentów, myślę, że bardzo, bardzo pozytywnie to odbierają. Nawet jest to czasami taki efekt wow, że co my robimy, nagle pokazujemy im na monitorze, jak wyglądają wszystkie zęby zeskanowane, przesyłamy czasami zdjęcie na etapach pośrednich z projektowania pracy w laboratorium dentystycznym. Takie zdjęcia otrzymujemy na bieżąco do akceptacji i pacjenci też mogą zobaczyć, że ich praca powstaje, czekając na swoją wizytę.
A jak pan to widzi w przyszłości ogólnie, całą tą cyfrową stomatologię, tak jako specjalista, człowiek, który gdzieś tam wchodzi w ten świat coraz bardziej, jak to może wyglądać według pana?
Ta cyfrowa stomatologia w stu procentach pewnie wyprze masy wyciskowe. My się, my się przed tym nie obronimy. To jest to rzecz nieunikniona na pewno.
Myśli pan, że to coś złego?
Nie, nie, same pozytywy.
Przyspiesza nam to tak naprawdę wykonanie pracy, jeżeli współpracujemy z dobrym laboratorium, bo tutaj jest to ważne i trzeba podkreślić, że nie może to być pierwsze, lepsze laboratorium. Tam potrzebne jest pewne doświadczenie. To tylko prace powstawały, powstają szybciej. To my potrzebujemy, laboratorium potrzebuje dwa do trzech dni plus dzień na wysyłkę. To jest bardzo szybko. Nie mówię tutaj o pojedynczej koronie na przykład, ale o pracach, które mają, nie wiem, dziesięć punktów, dwanaście. Jesteśmy w stanie w ciągu tygodnia taką pracę oddać pacjentowi na gotowo.
A dla pana jako specjalisty była jakaś bariera wejścia?
Nie, nie jestem gadżeciarzem, natomiast szkolenie mieliśmy przeprowadzone przez Optident, także <laughs> jak najbardziej wdrożyliśmy się płynnie. Tutaj nie mogę narzekać. No, pierwszy skan zawsze jest trudny w pewien sposób do wykonania, natomiast też laboratorium, z którym współpracujemy, pomogło nam. Pewne, pewne wskazówki, co robimy nie tak, co mamy poprawić w kolejnych skanach, czy musimy pacjenta zaprosić jeszcze raz, żeby, żeby na przykład jakiś element doskanować. Ale to są, to są takie początki, jeden, dwa razy i kolejny skan idzie płynnie wtedy.
A myśli pan, że to jest ogólnie dobry moment na inwestowanie?
Znaczy tak, żyjemy już z tą całą epidemią rok czasu. Natomiast czy jest to dobry czas, to każdy musi odpowiedzieć sobie indywidualnie. Myślę, że nasza branża jako opieka medyczna tutaj no, nie będzie nigdy wyłączona z rynku, no bo musimy dbać o zdrowie pacjentów i ich stan jamy ustnej, więc chyba, chyba my nie możemy tak do końca narzekać, że, że w naszej branży dzieje się gorzej. Są inne branże rzeczywiście, które no niestety nie mogą pracować, nie mogą wykonywać swojego zawodu. Natomiast myślę też, że też jest to dobry czas, ponieważ pomijamy te, te wyciski analogowe, konieczność wysyłania do laboratorium wycisku, możliwość transportu materiału zakaźnego. Tutaj wszystko idzie cyfrowo poprzez maila, też, też duży plus w tym kierunku.
Może jakieś kolejne zmiany? Jak mówi pan, co miesiąc inwestycja, to muszę, muszę, muszę panu handlowca wysłać.
A <laughs> może jakaś, może jakaś drukarka, może jakaś frezarka do cyrkonu, no wszystko, wszystko jest to przyszłość, tak? Także myślę, że do, do, do gabinetów czy, czy większych klinik takie rzeczy będą wchodzić coraz szybciej.
A po tego, potem półtora miesiąca pan powiedział, że, że gdzieś się pan spóźnił. Dlaczego?
Myślę, że to jest tak fajne urządzenie, że ono już od dawna powinno pracować w mojej klinice. Trochę się zaskoczyłem, że, że nie podjąłem tej decyzji wcześniej. Po prostu jestem zadowolony, zadowolony z tego skanera i, i mógł, mógł on już być wcześniej i pracować dla nas.
Czyli rozumiem, że inwestycja w jakiś sposób zaczyna się zwracać.
Myślę, że tak.
Jak ktoś pana spyta teraz, czy, czy poleca pan ten skaner, co pan powie?
Jak najbardziej tak. Cena adekwatna do jakości sprzętu. Nie mamy też jakichś corocznych konieczności zakupu czy przedłużania licencji, kolejnych wydatków. Mamy jeden wydatek, który możemy sobie amortyzować, on się zwraca. Dobry efekt dla pac- przed pacjentem, że my się rozwijamy, robimy coraz lepszą tą stomatologię, coraz dokładniejszą protetykę, ładniejszą. Jak najbardziej polecam. Pacjenci wszyscy, którzy mieli te, te, te prace wykonywane za pomocą skanera, bardzo pozytywnie to odbiera, odbierali i pokazując nawet im ten skan, jak on wygląda, jak będzie potem ich praca projektowana, widzą, że mają produkt premium. To, co jest najlepsze na obecne czasy w stomatologii, to my wykonujemy, czy jesteśmy w stanie wykonać.
Czy jest coś, co pan chciałby dodać od siebie?
Chyba na razie nie, to jeszcze za krótki okres, musimy chyba jeszcze troszkę popracować na tym skanerze i, i zobaczyć, czegoś się jeszcze więcej nauczyć. Może, może wtedy się coś pojawi. Na tą chwilę nie, żadnych skarg. <laughs>
No to świetnie, to bardziej miło mi to słyszeć.